Powiem, że to będzie kurs poświęcony uwalnianiu emocji, ale także zaprogramowaniu odpowiednich przekonań, które będą w sposób pozytywny wpływały na nasze życie. Jestem dumny, że mogłem tą wiedzę posiąść, ale jestem przede wszystkim jakby wdzięczny za to, że mogę nieść, dzielić się tą wiedzą z innymi ludźmi i nieść światło, a przede wszystkim wiarę w siebie, bo to nie jest tak, że ja czy ktoś uzdrawiam, ale to te osoby same się uzdrawiają. To jest coś, co warto zawsze o tym głośno mówić, że terapeuta tylko pomaga w procesie, natomiast uzdrawiamy sami siebie. I tak naprawdę ja ten kurs tworzę po to, aby każdy zrozumiał i odkrył, że to on jest swoim terapeutą, że nie potrzebuje coacha, mentora czy osoby, które coś powiedzmy za nią wykona, tylko że można wziąć odpowiedzialność za swoje życie i to wszystko można samemu tutaj transformować. I to jest taki wyjątkowy kurs. Wyobraźcie sobie, że no już się zgłosiło w ciągu tygodnia 100 osób, więc jestem tutaj w szoku, ale wiele osób do mnie na przykład pisze, że nie ma pieniędzy, czy może na przykład potem zapłacić, albo w ogóle czy to może być odłożone jakoś w czasie.